Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Zaczynamy piątą część. Dzisiaj wyposażenie. Schodzimy do piwniczki, gdzie już są regały i słoiki. To na to czekaliśmy. I piwnica została, jak później powiem, podzielona na cztery sekcje. Sekcję miodową, sekcję warzywną i sekcję kompotowo-sokowo-dżemową. No i za chwilę usiądę i trochę Wam opowiem, jak to się tu wszystko zadziało w tych ostatnich dniach, bo ostatni odcinek pokazywał jeszcze wnętrze piwniczki skończonej, ale bez regałów. Dlatego za chwilę sobie usiądziemy, poopowiadamy, pokażę później wszystko, jak to jest poukładane, jak to jest podzielone, jak te jeżdżące na kółeczkach skrzyneczki zasuwają. Zaczynamy. Dzień dobry albo dobry wieczór, witam wszystkich. <clears throat> No i dzisiaj przedstawię wreszcie efekt końcowy, na który tak długo czekałem. Skończonego już właściwie wnętrza piwniczki. Zostało jeszcze przykręcić lampy, dlatego przewody są pociągnięte, lamp nie ma. I pokażę dzisiaj każdą z czterech sekcji piwniczki, bo podzieliłem sobie to w głowie i później w realu na cztery sekcje, bo mamy cztery ściany. Piwniczka gotowa. Przyszła już połowa września. Udało się wszystko już to, co mieliśmy dotychczas zgromadzone gdzieś tam w garażu, na poddaszu, w domu, w lodówkach. Wszystko trafiło już tu i okazało się, że jest tego dosyć sporo. Cieszymy się na to, że jestem cały taki podekscytowany. W ostatnim odcinku było pokazywane puste wnętrze. A teraz już nawet takiego pogłosu tu nie ma dziwnego jak ostatnio. No a teraz jest, jak już widzicie, są regały. Regały zrobił ten sam wykonawca i to było drewno kupione na tartaku jako świeżo przetarte. I one było przewiane tylko 3 tygodnie, więc nie było jakieś wybitnie suche, ale jest to teraz poskręcane i to drewno się nadaje, dlatego że tu też jest inna wilgotność niż to nie są meble, wiecie, do domu, więc to zupełnie wystarczy, żeby to tak było. Mieliśmy trochę perypetii z tymi regałami, bo zrobione były na zewnątrz i jakoś nie wzięliśmy pod uwagę, że schodząc tym tunelem na dół, mimo że niby w wymiarach powinno się zgadzać, że wejdziemy, ale nie weszliśmy, bo były za długie, żeby później ten skos szło wyprostować, więc niestety trzeba je było w połowie przeciąć. Trzeba je w połowie było przeciąć, no i to No ale trudno, nie było innego wyjścia, są poskładane, poskręcane na nowo, więc stoją już wszystkie. Regały dałem na trzech długich ścianach, tych po 3,20 m i po trzech stronach są regały, a jedna strona jest wolna na jakieś większe rzeczy niż regały, czyli tam zbudowałem, bo mi zostało tych desek, to zbudowałem skrzynię taką na ziemniaki, że wejdzie mi tam, podejrzewam, 250 kilogramów. Na to jeszcze będą takie drewniane skrzynki. Ja to za chwilę wszystko pokażę w takich zbliżeniach, jak już skończę się tu mądrować, bo chyba nie wszystkim się podoba, nie, chociaż nie wiem dlaczego, bo zwiastun trwał 54 sekundy i po zobaczeniu zwiastunu gotowej już piwniczki 3 osoby się odsubskrybowały. Ja tego nie rozumiem, bo nie pamiętam, żebym tam komuś coś powiedział przykrego. No, ale to na inną rozmowę. Ta sekcja, którą tu widzimy, to tak naprawdę są same miody. Miody i ktoś powie, a dlaczego tyle tych miodów? No raz, że lubimy miody, nie słodzimy niczego cukrem, do niczego właściwie nie używamy cukru. Miód dlatego, bo wydaje mi się, mogę się mylić, że miód kiedyś będzie doskonałą walutą zastępczą, żeby coś za to kupić albo żeby z kimś się na coś zamienić. I ci, co nie wierzą w te rzeczy, że mogą takie czasy nadejść, to nie martwcie się. To się zupełnie nie martwcie. Dla was te czasy nadejdą, a my ci, którzy się martwimy i chcemy się przygotować, dla nas nadejdą inne czasy, na które my chcemy być gotowi. A jeśli te czasy nigdy nie nadejdą, to będę miał miodów do końca mojego życia i do końca życia moich dzieci i pewnie wnuków, bo miodów jest bodaj 400. Mama mówiła, żebym nikomu nie mówił i pokazywał. <laughs> Ale ja wierzę, że teraz ludzie są uczciwi i tacy życzliwi bardzo, więc pewnie nikt tu do mnie nie przyjedzie po te miody. Dobre kłódki tam. Po tej stronie jest część słodka. Słodka, czyli co? Owoce, kompoty, soki, dżemy, powidła. I tu mamy, wymyśliłem to tak, że mamy na dole od najstarszych rocznikami do najświeższych u góry. No i soków okazało się dużo. Kompotów jest chyba mniej, może najmniej. Najwięcej mamy różnych powideł, dżemów, przetworów takich słodkich, takich do owsianki, wiecie, czy do jakichś deserów. Tego jest najwięcej, bo to nawet w ostatnich dniach zrobiłem dużo takich musów jabłkowych, a kilka dni temu zrobiłem kilkadziesiąt słoików ze śliwek, takich powideł bez cukru. Bardzo fajnie to wyszło.
No i w tym dużym takim widzieliście kotle warzelnym, to się robi kilkadziesiąt kilogramów naraz, więc to jest bardzo wygodnie i łatwo. W następnej części, zaraz to tam pokażę, tam jest część ta taka przetwory warzywne same, czyli takie typowo do jedzenia, czyli ogórki przeróżne z pomidorów, keczapy, przeciery, koncentraty, wszystko co z pomidorów, później jakieś kiszonki, jakieś takie lecza, takie rzeczy po prostu do obiadu. I to jest w jednej części, w tej trzeciej tam są, czyli tu mamy same słodkie rzeczy, owoce, warzywa, miód. W tej pierwszej części mamy nie warzywa, owoce, kompoty i miód. A tam mamy warzywa, ziemniaki, dynie i no i tyle. Tak jak mówiliście, żeby te kółeczka, no to wszystkie one są na kółeczkach, na takich platformach, o których wspominałem. Ja to pokażę, bo tu mam jeszcze pusto. Są takie platformy na kółkach. I to jest 60 na 40, to są takie typowe nasze, jak mamy w piekarni, pod kosze piekarnicze, ale pod te skrzynki drewniane to doskonale pasuje, więc wjeżdżają. Tam, w tamtych koszach, w tej części warzywnej już tam mamy cebulę nasze wykopane z ogrodu. Jutro jak będzie pogoda, będę kopał ziemniaki. No i buraki już jutro może powyciągam, bo tego już jest dosyć sporo i już na to chyba jest czas, żeby to z ogródka wydobyć. Ja teraz się przestanę gadać i pokażę to tak trochę z bliska, jak to wygląda. No i odwrócę później się w drugą stronę i pokażę tą część warzywną. No i będziemy mieli cały przegląd. Także wszystko, co mieliśmy do zabezpieczenia, jest już w piwniczce. I cieszymy się jak nie wiem co. Z Marioleńką to dzisiaj razem układaliśmy sobie, wycieraliśmy, czytaliśmy. My na wszystkich mamy rzeczach naklejki takie i pisze jaki rok i co jest w środku, więc łatwo to było wszystko zidentyfikować, co jest w środku, więc mamy to pogrupowane bardzo tematycznie. To może wygląda tak, że to jest chaotycznie, ale to jest tematycznie podzielone, więc pierwszy raz chyba w życiu wiemy, co gdzie mamy i ile tego jest. Przechodzimy do oglądania. Najmniej mamy takich rzeczy do jedzenia, wiecie, mięsnych, czy jakichś boczków jeszcze. To uzupełnimy. Chyba w środę tam jedziemy do tego naszego specjalnego rzeźnika. Mamy trochę serów, trochę słoniny. Tych tyndalizowanych rzeczy jeszcze nie robiliśmy, ale jeszcze przed zimą to wszystko zrobimy. No i to tyle. Tych miodów jest Sporo. Tu przyszła taka noga jakaś hiszpańska na te do krojenia. Piecze jakieś kiełbasy takie, jedna jest 100% wołowa, a druga jest 100% z gęsiny. No ale wszystkie nasze kompoty i przeróżne dżemy, przetwory, musy jabłkowe, musy śliwkowe i co najważniejsze, soki i przeróżne. Także trochę tego tu nazbieraliśmy z Marioleńką, poukładaliśmy. No i tyle. No i tam mamy wejście, jak wiecie. I od wejścia ta ściana jest pusta, bo tu będzie beczka z kapustą. No i tu póki co są na razie dynie, które nam wyrosły. Jakieś tam cukinie, kabaczki. Wczoraj zdobyte fioletowe ziemniaki i czerwone i trochę naszych. To będzie na najbliższe obiady. I tu jest jeszcze dalej nasze dynie. A to jest ta skrzynia, którą mówiłem, że wczoraj zrobiłem na ziemniaki. I tu wyjdzie, nie wiem, może z 6 dużych worków na pewno. I ona będzie zaraz przy drzwiach głównych, bo po ziemniaki chodzi się do piwnicy. Najczęściej przynajmniej tak było w naszym domu, w którym wyrosłem. No i to tyle. To wszystko z wnętrza. Skrzynki jeżdżą, więc jest to dosyć, myślę, będzie wygodne, łatwe i się na pewno tak łatwo nie rozlecą. Śledziliście Państwo ze mną, to już jest piąta część i to nie jest jeszcze ostatnia część. W kolejnej części jeszcze będę musiał pokazać, jak zrobiliśmy kolejne 4 jeszcze brakujące schody.
Bo jak widzicie Państwo, tu jesteśmy jeszcze w wykopie. No i to jeszcze nie jest poziom gruntu, jeszcze trzeba 4 schody, żeby z tego wejść z boku tego obramowania drzwi. Musimy jeszcze zbudować 2 murki takie, gdzieś 1,5 metra na 2 metry do przodu. Na dole zrobić taką platformę z odwodnieniem.
Plus jeszcze 4 schody dopiero do poziomu gruntu. Jak już będą zrobione te murki, to wtedy jeszcze musimy zadaszyć całe te ostatnie 4 schody i drzwi zadaszyć, żeby ochronić je od słońca, bo jesteśmy od południowej strony. No i tu bardzo w lecie mocno operuje słońce na te drzwi, a to jest niekorzystne, więc jakby to musimy jeszcze dokończyć. Czyli to będzie jeszcze później kolejny etap, który będę chciał Państwu pokazać. Później zostanie jeszcze etap wyrównania całej tej skarpy, obłożenia ją kamieniami czy w formie skalniaka. Będą obsadzenia, nasadzenia zrobione irgami. Już ich kilkadziesiąt przywiozłem. No i powoli, powoli już będziemy z tym projektem dobiegać końca. To bodaj największe nasze zajęcie w tym roku na naszej działce. Ale jesteśmy już bardzo zadowoleni z tego, co zostało. Zostańcie proszę z nami. Jeśli ktoś uważa, że warto subskrybować, zróbcie to proszę. Jeśli ten dzwoneczek naciśniemy, to będzie widać powiadomienia, jeśli będą nowe jakieś treści, materiały. No tych treści trzeba by dużo, bo pytań jest dużo, pytań na temat chleba dużo. No nie wiem, jesień nadchodzi, zima, może będzie więcej czasu, żeby to wszystko przygotować dla tych z Państwa, którzy są zainteresowani. Dziękuję za to, że jesteście. Jestem wdzięczny. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć i wypatrujcie nowych treści.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.